Witam, ja chciałam się zapytać właśnie, bo dodzwoniłam się do adwentysty.
Tak, Piotr Maciejewski, tak.
No właśnie, ja chciałam się zapytać o tych poselstwo trzech aniołów. Czy gdzie oni są ci aniołowie?
W jakim sensie?
No w sensie fizycznym, żebym chciała ich zobaczyć. Jak głoszą. Porozmawiać z nimi. Jest taka możliwość.
Chodzi o faktycznych aniołów?
No tak, o faktycznych aniołów, ludzi, posłańców. Bo anioł to jest posłaniec.
A, o ludzie, no rozumiem, bo anioł symbolizuje posłańców.
No, od Chrystusa.
Tak. No ale to chce pani z nami porozmawiać? No bo my też głosimy to poselstwo, bo nie wiem, skąd numer telefonu pani ma mój.
No jakoś tak mi wpadł w ręce.
<laughs> Wpadł w ręce. No to słucham, możemy porozmawiać.
No to właśnie chciałam zapytać te przesłanie tych trzech aniołów. To jest, jakie jest to przesłanie, że jaki ten czas teraz żyjemy, w jakim czasie? Co teraz ma się stać?
No, żyjemy w czasie sądu przede wszystkim. Poselstwo to jest zawarte w 14 rozdziale Apokalipsy i generalnie jest 7 aniołów. Tam w którejś z publikacji naszej pisaliśmy o całym poselstwie 7 aniołów. Mogę pani wysłać to poselstwo lub na naszej stronie można się z nim zapoznać.
No wiem, o siedmiu aniołach to wiem, że to był właśnie Luter.
Tak.
Ci...
Nie, to my to tam, to jest inaczej.
Inaczej to rozumiecie, poselstwo tych siedmiu aniołów.
To jest, tak. 7 aniołów to jest poselstwo, które się teraz zaczyna, aczkolwiek interpretacja historyczna też można w ten sposób, ale dla nas, jako dla ostatniego pokolenia, jest najważniejsze to, co jest teraz i to, co ma być. Więc to poselstwo zaczyna się ogłoszeniem sądu.
I sąd gdzie będzie? W niebie czy na ziemi?
Znaczy jesteśmy w tej chwili sądzeni.
Mhm, no.
W tej chwili jesteśmy sądzeni, bo jest sąd nad domem Bożym, a więc nad ludem Bożym, który przyjął Chrystusa, a dopiero po powrocie Chrystusa będzie sąd nad tymi, którzy go nie przyjęli i którzy nie zmartwychwstaną w tym pierwszym zmartwychwstaniu i z Chrystusem nie zostaną zabrani.
No bo właśnie my też głosimy pierwsze zmartwychwstanie, właśnie to jest te duchowe, jak syn marnotrawny był umarły, a ożył. Zaginął, a odnalazł się. Właśnie, że my jako wszyscy jesteśmy tymi synami marnotrawnymi i mamy przyjść do Ojca.
No tak, przez Chrystusa.
Czyli właśnie ty mówisz, że przez Chrystusa, nie? A ja właśnie uważam, że Jezus Chrystus jest właśnie dla nas Bogiem Ojcem.
No nie może być syn ojcem, a ojciec synem, czy odwrotnie. No, tak jak Bóg Ojciec mówi, to jest mój syn umiłowany, to
Tak, tak. Tylko że chodzi o to, że ten syn stał się dla mnie ojcem, za Adama. Bo w Adamie umieramy, w Chrystusie mamy życie wieczne. O to chodzi, że pierwszy Adam stracił raj, to wszystko, a drugi Adam, czyli Chrystus, to odkupił.
odzyskał dla nas ten raj.
No właśnie, i o to chodzi, że on jest naszym ojcem za Adama.
No w tym sensie tak, ale myślałem, że tu chodzi o Boga Ojca.
Nie, ja wiem, że Jezus ma ojca w niebie, nie? Że jego ojciec nie może być naszym ojcem, bo miał tylko jednego, jednorodzonego syna,
Tak.
któremu wszystko przekazał. I wiem, że teraz właśnie nad każdym mężem głową jest Chrystus. Jak będziesz Chrystusa naśladował 100%, no to właśnie o to chodzi, żeby naśladować Go, co by Chrystus zrobił na naszym miejscu. Czyli bardziej mamy Chrystusa słuchać niż ludzi, niż proroków tych, co tam. Bo ja wiem, że adwentyści bardzo też głoszą właśnie tą Ellen White. Ja nigdy o niej nie słyszałam, a oni właśnie, że ją tak wychwalają, że ona musi być, że taka mądra.
To znaczy to nie do końca tak jest. Pan Bóg zawsze od początku i do końca posługiwał się ludźmi i tylko trzeba rozpoznawać duchy, w jakim duchu kto głosi i co głosi i sprawdzać to ze Słowem Bożym. Ale no przecież Chrystus powołał i posłańców, i proroków, i nauczycieli, i starszych po to, aby budowali ciało Chrystusa, więc nie przychodzą tu do nas faktycznie aniołowie i nam głoszą, tylko są to zawsze ludzie. Ale diabeł też swoich posyła, więc trzeba po prostu rozpoznawać duchy i badać w Słowie Bożym, czy tak się rzeczy mają.
No ale Jezus Chrystus nie był adwentystą, czyli co, adwentyści są lepsi od świadków Jehowy, od katolików? Czemu akurat jesteś
No to nie jest... Ja nie jestem adwentystą w kościele, jako że w kościele nie należę do żadnej organizacji religijnej.
Ale wywodzę się z adwentyzmu. No, na przestrzeni 2000 lat no, Pan Bóg miał swój lud i powoływał, czy powołał reformację. Tak samo kontynuatora reformacji powołał adwentyzm, ruch adwentowy, który odkrył wiele prawd, które protestantyzm nie odkrył, aby wyprowadzić ludzi z Babilonu. Dzisiaj adwentyści są tak samo w Babilonie, jak wszystkie wyznania religijne, instytucjonalnej religii.
No właśnie, właśnie o to.
Więc ja nie należę do żadnej instytucji religijnej, ani do żadnego kościoła.
Tak, bo cały.
Aczkolwiek wierzę w poselstwo adwentowe, że Bóg powołał ruch adwentowy, a że on tak, cały reformacja, protestantyzm poszedł na kompromis, tak i adwentyzm poszedł na kompromis i przyjął wiele nauk niebiblijnych.
Mhm. No, że cały świat właśnie leży w mocy złego, nie? I właśnie te wszystkie religie to są właśnie, oni są.
Tak.